Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Słuchaj, synu, nauk mistrza i nakłoń ku nim ucho swego serca. Tak rozpoczyna się reguła świętego Benedykta, patrona dnia dzisiejszego. Słuchać, z uwagą nadstawiając ucha. Słuchać, szukając odpowiedzi na wszelkie pytania u Boga. Dać Jemu się poprowadzić. Opuścić wszystko, co uważam za swoje i wyruszyć w pielgrzymkę za Słowem. Nie mieć nic na własność, ponieważ wszystko jest prezentem otrzymanym na drogę ku Niemu. Oto logika Ewangelii i tych, którzy wraz z nią pielgrzymują przez życie. Logika Boga, którego miłość przelewa się przez wszelkie granice naszych wyobrażeń.